A teraz porozmawiamy z panią Moniką Skwarek, która jest nauczycielem matematyki i opowie nam, co to znaczy uczeń zdolny nie znaczy inny. Pani Moniko, proszę rozszyfrować to hasło. O co chodzi?
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. W naszej szkole od kilku lat działa taka grupa, grupa ucznia zdolnego. Nazwaliśmy ją sobie tak, grupa Uczeń zdolny nie znaczy inny. To jest taki program, który został stworzony przez moją koleżankę kilka, kilka lat temu, panią Agnieszkę Kałużę-Horbaczewską. Program ma na celu rozwój zainteresowań kierunkowych naszych uczniów. Do tego programu zgłaszają się chętni uczniowie na początku roku szkolnego, z reguły jest to we wrześniu, zbieram grupę. To są osoby naprawdę chętne i zainteresowane, które chcą pracować nad swoimi zainteresowań-, zainteresowaniami, ale takimi zupełnie innymi niż na przykład przychodzą do nas o danym profilu. W tej chwili jest to grupa dziesięcioosobowa w tym roku i uczniowie, oni sobie wybierają nauczyciela, z którym chcą pracować.
Mhm.
Czyli na przykład, podam tutaj przykład Kuby Maksymiuka, na pewno Państwo też o nim słyszeli.
Mhm.
To jest uczeń trzeciej klasy technikum weterynarii, który jako opiekuna sobie wybrał nauczyciela geografii, gdzie tej geografii w ogóle już teraz w klasie trzeciej i w klasie drugiej nie ma. On się interesuje geografią, interesuje się też historią. Wiadomo, że te podstawowe przedmioty są w klasie pierwszej, później się kończą i tak jakby kupia się, Kuba skupia się na przedmiotach zawodowych głównie, weterynaryjnych.
Czyli z, z geografii poczuł niedosyt, rozumiem.
Tak, poczuł niedosyt i on sobie rozwija tę geografię.
<laughs>
Ponadto mogę się pochwalić, bo tutaj Kuba też pisze poezję, o czym można było przeczytać na naszej stronie internetowej. I właśnie ten program, on troszeczkę tak jakby pokazuje tą młodzież z innej strony, pokazuje ich zainteresowania. I tutaj bardzo fajnie, tak Kuby poezja też cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Pokazujemy taką inną stronę tych uczniów też, tak? Ta grupa dziesięcioosobowa, na przykład Sandra, Sandra się interesuje samochodami. W szkole nie, nie mamy takiego przedmiotu, żeby się tym, żeby się, tak, żeby się wykazać w tej kwestii, tak?
Wykazać w tym.
Także jest wiele uczniów, którzy mają zainteresowania takie dodatkowe, poboczne. Na przykład może być uczeń, też mówię, z technikum weterynarii, który chciałby coś porysować, namalować, nauczyć się sztuki. I właśnie ten program daje takie możliwości, tak?
Mhm.
My przez cały rok szkolny działamy na różnych płaszczyznach, bo grupa się spotyka, grupa integruje, bierze udział w różnych projektach, projektach, w których oni chcą wziąć udział tak naprawdę, tak? Oni sobie wybierają opiekuna, nauczyciela, z którym na przykład w ciągu całego roku szkolnego nie mieli w ogóle do czynienia z nim, nie mieli styczności, sami podają nazwisko. Ja do takiego nauczyciela podchodzę i pytam, czy chciałby być przewodnikiem, opiekunem takiego ucznia i on tego...
Ciekawe, czy casting robią, <laughs> czy, wśród, czy jakiś wywiad wśród innych.
Nie!
Oni z reguły, mm, oni z reguły już, już wiedzą, kogo chcą mieć.
Mhm.
Nie wiem, myślę, że, myślę, że robią taką opinię wśród uczniów z innych klas, po prostu się dowiadują, tak, też obserwują, jak nauczyciele się zachowują, jak prowadzą lekcje, jak się zachowują podczas, nie wiem, dyżurów czy jakichś innych spotkań, przedsięwzięć.
Mhm. Taki wywiad. Czyli generalnie, Pani Moniko, to jest takie wyróżnienie dla nauczyciela, że został wybrany i to przez ucznia, którego do tej pory na przykład nie uczył, tak?
Także tak, jest to wyróżnienie na pewno, ale też nie ukrywam, że jest to <laughs> ciężka praca, bo taki e, nauczyciel, opiekun musi troszeczkę ucznia pokierować, um, poszukać mu jakichś, nie wiem, konkursów, przedsięwzięć, z nim popracować, czyli on taki plan działania ustala na początku września, z nim co on chce zrobić, co on chce osiągnąć, e, no i w jakim kierunku on chce działać też, tak?
Mhm.
To są, bardzo często też to są takie działania, które wykraczają poza, że tak powiem, mury szkolne, bo taki nauczyciel, opiekun szuka mu też różnych jakichś takich kół zainteresowań, różnych przedsięwzięć poza szkołą, czyli jakieś, nie wiem, ośrodki kultury, um, a jakieś przedsięwzięcia, wystawy poza naszym miastem, w których uczniowie bardzo chętnie biorą udział. Wiadomo, że, że to kosztuje ich bardzo dużo pracy, bo mają swoje obowiązki szkolne, nauka, ale, ale też chcą, tak? Próbują z tego korzystać i widać, widać, że ten program przynosi efekty, czego mogę się...
No właśnie. A gdzie te efekty można obejrzeć, zobaczyć, nie wiem, dotknąć?
Mhm. U nas efekty, efekty może nie są takie namacalne, chociaż w niektórych przypadkach tak.
<laughs>
To uczeń sam, że tak powiem, doświadcza i widzi swój rozwój, potencjał, nauczyciel również. Przykładem może być ostatnio nasza Sandra Grybisz, która zdobyła indeks na Politechnikę, na Politechnikę Gdańską.
Mhm.
Ona właśnie pracuje z panią Hanią Gołaszewską z chemii, już drugi rok jest w programie Ucznia Zdolnego. W zeszłym roku udało się zakwalifikować do finału, w tym roku ma indeks, więc myślę, że, że efekty są, może one są tak, te, w tym roku konkretne, tak?
Konkretne.
Nie powiem, że zawsze się to udaje, ale ta grupa, um, grupa ucznia zdolnego, no, zależy nam na tym, żeby ona też tak trochę prosperowała i zachęcała inną młodzież do tego, no, żeby, żeby się rozwijać, rozwijać na różnych płaszczyznach. W tym roku też mogę powiedzieć, że e, ponieważ troszeczkę edukacja zdalna i pandemia nam utrudniła nasze działania, bo z reguły działamy w drugiej części semestru mocniej troszeczkę z grupą ucznia zdolnego, bo oni sami prowadzą wykłady i warsztaty też, takie jest założenie programowe.
Mhm.
Wyszliśmy z inicjatywą tutoriali. Niektóre są proste. Uczniowie właśnie z grupy ucznia zdolnego przygotowali takie tutoriale. Na przykład Sandra, Sandra Skórnok przygotowała tutorial, jak zrobić ankie- nie ankietę, przepraszam, makietę, jak zrobić makietę.
Mhm.
Przygotowała taki świetny filmik.
Sandra Grybisz przygotowała filmik odnośnie GeoGebry, czyli takiej, takiego programu matematycznego, jak można fajnie tam stworzyć animację, krok po kroku jest wszystko pokazane, tak żeby uczniowie w wolnym czasie mogli, mogli coś innego też porobić. Kiri na przykład zaproponował formę sportową, tak, czyli przygotował taki zestaw ćwiczeń, nagrał filmik, pokazał co i jak, jak można, jak można fajnie zadbać o tą formę podczas tej, podczas kwarantanny. To są proste rzeczy, ale myślę, że one mogą...
Ale gdzie one były do obejrzenia? Na waszej stronie internetowej, stronie szkoły?
Tak, na naszym, na naszym fanpage'u Z S I Słupsk można sobie zajrzeć i obejrzeć te tutoriale. I no ja zachęcam, bo niektóre też są kucharskie, można, można sobie troszeczkę pogotować w wolnym czasie, skorzystać z, z przepisu słodkości.
Mhm.
Tak, niekoniecznie one są naukowe. Staramy się wyjść no, z, z różnorodną propozycją do uczniów.
Czy to się trochę tak okazuje, że jak młodzież przychodzi do szkoły, która jest tak wszechstronna, bo macie wiele kierunków skupionych w jednym obiekcie, że tak powiem, w jednej szkole, tam się ze sobą ludzie komunikują właśnie z różnymi zainteresowaniami. W pewnym momencie się okazuje, że wybrałem sobie kierunek plastyczny, ale interesuje mnie chociażby weterynaria i można się dzięki właśnie takim spotkaniom ucznia zdolnego, niekoniecznie innego, właśnie jakby te dodatkowe, dodatkowe takie swoje predyspozycje rozwijać, umiejętności rozwijać, pobudzać w sobie, zaspokajać ciekawość. To jest właśnie fajnie. Czasami się mówi, że te szkoły są takie wielo, wielozadaniowe, prawda, że jest tam masę różnych kierunków i nie zawsze jest to dobre, a wy jesteście dowodem na to, że właśnie jest to fajne, że uczniowie mogą sobie sięgać po różne rzeczy, będąc w jednym właściwie budynku, tak? I jeszcze mają takie wsparcie od was, od nauczycieli.
Tak, bardzo.
Super.
Tak, bardzo się staramy o to, żeby, żeby, bo wiadomo, że i w liceum, i w technikum jest tych zajęć bardzo dużo. Od rana do popołudnia jeszcze często młodzież musi przyjść do domu i popracować nad jakimś materiałem. No nie oszukujmy się, tak jest. I bardzo często też młodzież nie ma czasu na to, żeby je rozwijać. A tutaj wplatając, nie wiem, jakąś godzinkę, dwie w tygodniu, czy też czasami, bo, bo to nie jest tak, że z, z uczniem zdolnym spotykaliśmy się co tydzień. Spotykaliśmy się wtedy, kiedy była, była taka potrzeba, tak? Z reguły z tym nauczycielem przewodnikiem raczej uczeń mm, pracował tak bardziej indywidualnie i bardziej, bardziej um, systematycznie. Ja jestem głównym koordynatorem oczywiście tego programu i wbijam taką szpileczkę i ich tak, że tak powiem, popycham dalej, szukam i próbuję, ale mm, przynoszą korzyści.
Mhm. Mhm.
Już jestem opiekunem od pięciu lat tego programu i myślę, że warto, tak? Widzę, że, że udział też w, w tych konkursach w naszej szkole też wzrósł i, i, i sukcesy też wzrosły przez to, że tak, um, tak pilnujemy, działamy i motywujemy.
No tak, no nie, nie bez kozery ma pani tytuł tutora. No to też zobowiązuje <laughs> pewnie, ale o tym będę za chwilę rozmawiać z naszym kolejnym gościem. Dziękuję już pani za to spotkanie.